Mimo wszystko jakby wybierały te osoby w znacznie bardziej powściągliwy sposób. No i potem oczywiście jakby też jakby w oparciu o te rozwiązania musiały też im tę winę dowieść. Cóż to właśnie były za osoby, czy też jakiego rodzaju przestępstwa jakby interesowały organy ścigania, znaczy, co jeszcze też jakby warto powiedzieć, to to, że same śledztwa, zwłaszcza w pierwszym okresie, one były co prawda prowadzone pod nadzorem prokuratora, ale tak naprawdę najwięcej do powiedzenia miał tutaj Urząd Bezpieczeństwa, tak więc to już też w bardzo mocny sposób rzutowało na ich rzetelność i to nie tylko jakby pod takim kątem politycznym, ale również jakby staranności procesowej, tak, bo ze względu jakby na ogólny jakby poziom wykształcenia i stosowane metody przez funkcjonariuszy Urzędu Bezpieczeństwa, te śledztwa były prowadzone często w bardzo niechlujny sposób, natomiast jakby potem sąd musiał po prostu brać pod uwagę te dowody, które zostały zebrane i po prostu na ich podstawie osądzać winę wskazanych osób. Co tutaj jest istotne, to to, że jakby, <clears throat> to znaczy, jakby w jaki sposób te postępowania były inicjowane, może tak, znaczy one jakby w pierwszym okresie były inicjowane przede wszystkim w oparciu o donosy, co siłą rzeczy oczywiście nakładało właśnie dużą jakby ilość pracy na te organy śledcze, tak żeby jakby sprawdzić, tak, czy faktycznie doszło do popełnienia tych przestępstw, czy nie. I to właśnie miało wpływ na wysoki odsetek umorzeń właśnie tych postępowań w latach 44-46. Okazywało się, że bardzo duża część tych oskarżeń była po prostu efektem różnego rodzaju porachunków sąsiedzko-osobistych i po prostu nie znajdowały pokrycia w trakcie prowadzonego śledztwa. Kolejną sprawą było to, że i w trakcie prowadzenia śledztwa, jak i potem w trakcie procesu rzadko jakby wychodzono i sięgano po inne jakby materiały niż zeznania świadków. I to oczywiście też jakby generowało kolejne problemy. I też jakby wpływało na jakby ferowane wyroki, tak, bo jakby ustalenie stanu faktycznego w takim przypadku wcale takie łatwe nie było i to też jakby jest jeden z problemów, z którymi borykają się historycy obecnie, pracując na tych aktach, to znaczy weryfikacja zawartej w nich informacji jest bardzo trudna, w wielu przypadkach jest często niemożliwa, gdyż no chyba że w jakikolwiek sposób dysponujemy źródłami, które faktycznie opisują albo to przestępstwo, albo sposób prowadzenia <laughs> danej sprawy, no ale takich źródeł wcale tak dużo nie ma, zwłaszcza jakby też patrząc na ogrom tego, tak, też ogrom tego materiału. Tak jak wspomniałem, to są tysiące spraw, nie wszystkie właśnie trafiały przed wokandę, no i jakby weryfikacja zawartej w nich informacji jest często zadaniem karkołomnym. Ale jakby mimo to jakby można, przeglądając te akta, wyróżnić różne kategorie jakby postępowania w trakcie okupacji, które powodowały, że dana osoba była najpierw w zainteresowaniu właśnie organów śledczych, no a potem jakby dany postępek był osądzany przez sąd, czy właśnie stanowił wykroczenie, czy stanowił przestępstwo w kontekście właśnie sierpniówki, czy też nie. No, co to były za zachowania? To przede wszystkim właśnie udział w zabójstwach zarówno Żydów, jak i Polaków, czy też chociażby jeńców sowieckich, którzy ukrywali się na terenie właśnie okupowanym. I to jakby też nie tylko właśnie bezpośrednie zabicie takich osób, ale też jakby branie udziału jakby w działaniach okupanta, które doprowadziły do ich śmierci. I to jakby też w tym kontekście jakby właśnie dekret wychodził poza chociażby kodeks karny z 1932 roku, no bo on jakby brał pod uwagę właśnie tą jakby złożoność, to znaczy złożoność procesów, które doprowadzały właśnie do czyjejś śmierci, że to nie tylko jakby